Zanim cokolwiek wyjaśnię, pozwól, że zadam jedno, bardzo proste pytanie. Takie, które wiele osób omija, bo wydaje się zbyt oczywiste. Dlaczego tak wiele dojrzałych kobiet mówi, że nie czuje już tego samego, choć ich ciało biologicznie wciąż jest zdolne do reakcji, przyjemności i bliskości? I dlaczego tak wielu mężczyzn, nawet po latach związku, jest szczerze zaskoczonych tym, jak niewielkie rzeczy potrafią uruchomić bardzo głęboką odpowiedź w kobiecym ciele? To nie jest temat o sztuczkach, to nie jest temat o presji ani o przekraczaniu granic. I na pewno nie jest to rozmowa o czymś wulgarnym czy sensacyjnym. To rozmowa o neurobiologii dotyku, o czasie, o bezpieczeństwie emocjonalnym i o tym, jak ciało dojrzałej kobiety komunikuje się zupełnie inaczej, niż większość ludzi została nauczona. Wiele osób wierzy, że po 40 czy 50 reakcje seksualne słabną, że pragnienie gaśnie, że wszystko staje się bardziej mechaniczne albo wręcz znika. Tymczasem prawda jest znacznie bardziej subtelna. Pragnienie nie znika. Ono zmienia sposób, w jaki się budzi. I właśnie tutaj zaczyna się temat, o którym dziś rozmawiamy. Witaj w Zdrowie Intymne Online. Miejscu, w którym mówimy prostym, ludzkim językiem o tym, co naprawdę wpływa na zdrowie intymne, bliskość i jakość relacji. Bez zawstydzania, bez moralizowania, bez straszenia. Naszym celem jest zrozumienie, profilaktyka i odzyskiwanie kontroli. Nie wywoływanie lęku ani presji. Dlaczego ten temat jest ważny właśnie teraz? Bo żyjemy w czasach, w których tempo życia przyspieszyło, a uwaga stała się towarem deficytowym. Dotyk, ten prawdziwy, spokojny, świadomy, zniknął z codziennych relacji szybciej niż wielu z nas zdążyło to zauważyć. Zastąpiły go skróty, pośpiech, schematy i błędne wyobrażenia wyniesione z kultury masowej. A ciało, zwłaszcza dojrzałe ciało kobiety, nie reaguje na pośpiech. Reaguje na bezpieczeństwo, obecność i czas. Kiedy mówimy o 3 sekundach dotyku, nie mówimy o technice. Mówimy o minimalnym czasie, którego potrzebuje układ nerwowy, aby przestać być czujnym, a zacząć być receptywnym. To ogromna różnica. Układ nerwowy nie odpowiada na intencje, których nie czuje. On odpowiada na sygnały. I te sygnały są niezwykle precyzyjne. U dojrzałych kobiet, zwłaszcza po latach stresu, obowiązków, zmian hormonalnych i emocjonalnych, ciało bardzo często funkcjonuje w trybie ochronnym. To nie oznacza braku pragnienia. To oznacza, że pierwszym etapem bliskości nie jest pobudzenie, lecz rozbrojenie napięcia. Jak wtedy działa dotyk? Nie jako bodziec, ale jako informacja. Jesteś bezpieczna, nie ma pośpiechu, nie musisz nic udowadniać.
Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że kobiece ciało potrzebuje czasu, aby przestawić się z trybu codziennego funkcjonowania na tryb intymnej obecności. To trochę jak z zimnym silnikiem samochodu. Można nacisnąć gaz od razu, ale to nie jest ani zdrowe, ani skuteczne na dłuższą metę. 3 sekundy spokojnego, stabilnego dotyku potrafią zrobić więcej niż długie minuty chaotycznych bodźców. To, co często bywa błędnie interpretowane jako brak zainteresowania, jest w rzeczywistości brakiem odpowiednich warunków neurologicznych. Ciało nie odmawia, ono po prostu nie otrzymało sygnału, że może się otworzyć. I właśnie dlatego tak wiele kobiet mówi, że potrzebuje czegoś innego, choć same nie zawsze potrafią to nazwać. W tej części nie będziemy jeszcze mówić o szczegółach. Nie dlatego, że są tajemnicą, ale dlatego, że bez zrozumienia fundamentu całe wyjaśnienie nie miałoby sensu. Najpierw trzeba zrozumieć, jak ciało odbiera dotyk, zanim zacznie się mówić o tym, co ten dotyk uruchamia. Dojrzała kobieta nie reaguje na presję ani na oczekiwanie. Reaguje na obecność, na spokój, na uważność. Reaguje na dotyk, który nie czegoś chce, ale coś komunikuje. I to jest moment, w którym wiele relacji się gubi, bo uczono nas działania, a nie obecności. W kolejnej części wyjaśnię dokładnie, co dzieje się w ciele i w mózgu kobiety w momencie, gdy taki dotyk trwa wystarczająco długo, by układ nerwowy zmienił tryb pracy. Pokażę, dlaczego 3 sekundy nie są przypadkiem i dlaczego krótszy dotyk często nie daje żadnej reakcji, a dłuższy, wykonany nieświadomie, może wręcz wywołać odwrotny efekt. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, kobietą, partnerem, czy po prostu kimś, kto chce lepiej zrozumieć swoje ciało lub relacje, zostań z nami. Ta wiedza nie ma na celu manipulacji. Ma na celu świadomą, zdrową bliskość opartą na zrozumieniu, a nie na domysłach. Jeśli chcesz, abyśmy kontynuowali ten temat krok po kroku, napisz w komentarzu po polsku. Chcę zrozumieć. To pomaga nam wiedzieć, że ta rozmowa jest potrzebna. Żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego tak krótki moment dotyku może wywołać tak intensywną reakcję u dojrzałej kobiety, musimy na chwilę zatrzymać się przy tym, jak ciało w ogóle odbiera bodźce. Nie w sensie erotycznym, lecz biologicznym i neurologicznym. Bo zanim pojawi się jakiekolwiek pragnienie, zanim ciało zareaguje wilgotnością, napięciem czy ciepłem, najpierw musi wydarzyć się coś znacznie mniej oczywistego. Zmiana stanu układu nerwowego. Na co dzień większość dorosłych kobiet funkcjonuje w trybie czuwania. To tryb, w którym mózg skanuje otoczenie, pilnuje obowiązków, reaguje na stres, planuje, przewiduje i chroni. To tryb absolutnie niezbędny do życia, pracy i opieki nad innymi, ale jednocześnie jest to tryb, który blokuje głęboką reakcję seksualną. I to nie dlatego, że coś jest nie tak z kobietą, lecz dlatego, że układ nerwowy nie potrafi jednocześnie chronić i otwierać się.
W dojrzałym wieku ten mechanizm staje się jeszcze bardziej wyraźny. Lata doświadczeń, stresów, napięć emocjonalnych, zmian hormonalnych i życiowych sprawiają, że ciało szybciej wchodzi w tryb ochronny i wolniej z niego wychodzi. To trochę tak, jakby próg bezpieczeństwa został podniesiony. I właśnie dlatego spontaniczne, szybkie bodźce często nie przynoszą żadnego efektu, a czasem wręcz powodują zamknięcie. Dotyk, który trwa zbyt krótko, jest dla mózgu tylko informacją. Coś mnie dotknęło. To za mało, by ciało zdążyło zinterpretować intencję. Dopiero gdy dotyk trwa odpowiednio długo i jest stabilny, układ nerwowy zaczyna zadawać inne pytanie. Czy to jest bezpieczne? I dopiero po kolejnych ułamkach sekund pojawia się trzecie pytanie. Czy mogę się rozluźnić? Te trzy etapy dzieją się bardzo szybko, ale nie natychmiast. Dlatego właśnie mówimy o kilku sekundach, a nie o ułamku chwili. To nie jest magia ani trik, to biologia. Receptory dotyku w skórze przekazują sygnał do mózgu, który następnie musi przetworzyć go w kontekście emocjonalnym. Jeśli dotyk jest nerwowy, przerywany, niepewny albo nacechowany pośpiechem, mózg odbiera go jako sygnał neutralny albo nawet alarmowy. Jeśli natomiast jest spokojny, stabilny i pozbawiony presji, mózg zaczyna obniżać czujność. U dojrzałych kobiet ogromną rolę odgrywa też pamięć ciała. Ciało pamięta wcześniejsze doświadczenia, zarówno dobre, jak i trudne. Jeśli w przeszłości dotyk często oznaczał obowiązek, presję, brak uwagi lub brak czasu, układ nerwowy nauczył się reagować napięciem. I to napięcie nie znika tylko dlatego, że ktoś chce bliskości. Ono znika dopiero wtedy, gdy ciało dostaje nową, spójną informację. Wiele kobiet mówi, potrzebuję czasu, żeby się rozkręcić. Ale to zdanie bywa źle rozumiane. To nie chodzi o czas w minutach czy w długości gry wstępnej. Chodzi o czas potrzebny na zmianę stanu wewnętrznego. I ta zmiana zaczyna się od bardzo prostego sygnału. Spokojnego dotyku, który nie domaga się reakcji. Kiedy dotyk trwa wystarczająco długo, w mózgu zaczynają aktywować się obszary odpowiedzialne za poczucie bezpieczeństwa i więzi. Zmniejsza się aktywność obszarów związanych ze stresem, a wzrasta wrażliwość na sygnały z ciała. To moment, w którym kobieta zaczyna wracać do siebie, do odczuć, do ciała, do obecności. I dopiero wtedy możliwa jest prawdziwa reakcja intymna. Częstym błędem jest myślenie, że brak natychmiastowej reakcji oznacza brak zainteresowania. Tymczasem bardzo często oznacza on jedynie, że ciało jeszcze nie zdążyło zmienić trybu pracy. Dojrzała kobieta może potrzebować kilku chwil, by przestać analizować dzień, problemy, obowiązki i napięcia. Dotyk, który trwa zbyt krótko, nie daje jej tej możliwości. Warto też zrozumieć, że ciało nie reaguje tylko na sam dotyk, ale na kontekst, w jakim on się pojawia.
Jeśli kobieta czuje, że dotyk jest wstępem do czegoś, co musi się wydarzyć, układ nerwowy pozostaje czujny. Jeśli natomiast dotyk jest sam w sobie wystarczający, bez oczekiwań i presji, ciało zaczyna się otwierać. Paradoksalnie to właśnie brak nacisku tworzy przestrzeń dla silniejszej reakcji. Dojrzałe ciało jest niezwykle czułe na autentyczność. Ono bardzo szybko wyczuwa, czy dotyk jest obecny, czy tylko wykonywany. I to ma ogromne znaczenie. Dotyk wykonywany mechanicznie nie daje mózgowi jasnego sygnału. Dotyk obecny? Tak. To dlatego czasem kilka sekund prawdziwej obecności potrafi wywołać reakcję, której nie dało się osiągnąć długimi próbami. W kolejnej części przyjrzymy się temu jeszcze głębiej. Wyjaśnię, jakie konkretne czynniki, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, mogą blokować lub wzmacniać ten proces. Porozmawiamy o mitach, które przez lata narosły wokół kobiecego pragnienia i o tym, dlaczego niektóre nawyki, pozornie niewinne, z czasem poważnie osłabiają reakcję ciała. Na razie najważniejsze jest jedno: reakcja dojrzałej kobiety nie jest kaprysem ani zagadką. Jest logiczną odpowiedzią ciała, które potrzebuje bezpieczeństwa, czasu i uważności. A kiedy te warunki są spełnione, reakcja potrafi być zaskakująco intensywna. Nie dlatego, że ktoś coś zrobił, lecz dlatego, że ciało w końcu mogło się otworzyć. Żeby domknąć zrozumienie tego, co naprawdę dzieje się w ciele dojrzałej kobiety, musimy teraz spojrzeć szerzej. Nie tylko na sam moment dotyku, ale na cały kontekst biologiczny, emocjonalny i życiowy, który narasta latami. Bo reakcja ciała nigdy nie jest oderwana od codzienności. Ona jest jej konsekwencją. I bardzo często to, co wydaje się nagłą zmianą, w rzeczywistości jest efektem cichych procesów, które rozwijały się miesiącami albo latami. Jednym z najważniejszych czynników jest zmiana hormonalna, która pojawia się wraz z wiekiem. Ale tu od razu trzeba rozwiać mit. Zmiany hormonalne nie oznaczają utraty pragnienia, oznaczają zmianę jego mechanizmu. Estrogen, progesteron i testosteron nie działają w izolacji. One wpływają na układ nerwowy, na elastyczność tkanek, na nawilżenie, na przepływ krwi, ale także, i to jest często pomijane, na próg pobudzenia. U dojrzałych kobiet próg ten bywa wyższy, co oznacza, że ciało potrzebuje bardziej precyzyjnych, spokojnych i bezpiecznych bodźców, by zareagować. Do tego dochodzi nagromadzony stres. Przewlekły stres nie zawsze jest odczuwany jako napięcie. Często staje się tłem codzienności. Organizm przyzwyczaja się do podwyższonego poziomu hormonów stresu i zaczyna traktować go jako normę. Problem polega na tym, że stres i pobudzenie seksualne korzystają z zupełnie innych ścieżek neurologicznych. Gdy jedna z nich jest stale aktywna, druga zostaje przytłumiona i nie da się tego przeskoczyć samą chęcią.
Wiele kobiet latami funkcjonuje w trybie dawania, opieki, pracy, odpowiedzialności, troski o innych. Z czasem ciało uczy się, że dotyk jest kolejnym zadaniem do wykonania, a nie doświadczeniem do przeżycia. To nie jest kwestia winy ani zaniedbania. To naturalny mechanizm adaptacyjny. Ale jeśli nie zostanie zauważony, zaczyna blokować spontaniczną reakcję ciała. Jednym z najbardziej szkodliwych mitów jest przekonanie, że kobiece pragnienie powinno pojawiać się samo, nagle i bez warunków. Ten mit wyrządził ogromne szkody, bo sprawił, że wiele kobiet zaczęło postrzegać swoje ciało jako niesprawne, a wielu mężczyzn jako odrzuconych. Tymczasem u dojrzałych kobiet pragnienie bardzo często pojawia się w odpowiedzi, a nie znikąd. Ono rodzi się z poczucia bezpieczeństwa, a nie z impulsu. Kolejnym błędnym przekonaniem jest to, że intensywność reakcji zależy od siły bodźca. W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. Zbyt intensywne, zbyt szybkie albo zbyt bezpośrednie działania mogą aktywować mechanizmy obronne. Ciało zamyka się nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie czuje przestrzeni. Dojrzały układ nerwowy jest bardziej wrażliwy na subtelności i szybciej wyczuwa brak synchronii. Nie można też pominąć wpływu leków, które bardzo często pojawiają się w dojrzałym wieku. Leki na ciśnienie, depresję, lęk, problemy ze snem czy tarczycą potrafią zmieniać sposób, w jaki ciało reaguje na dotyk i pobudzenie. Czasem efekt jest subtelny, czasem wyraźniejszy, ale niemal zawsze działa w tle. To kolejny powód, dla którego ciało potrzebuje więcej czasu i delikatności, by odpowiedzieć. Z biegiem lat narastają także mikronapięcia w ciele, w barkach, szyi, miednicy, brzuchu. Te napięcia często nie są bolesne, więc pozostają niezauważone, ale mają ogromny wpływ na przepływ sygnałów nerwowych. Jeśli ciało jest stale lekko napięte, trudno mu wejść w stan głębokiego rozluźnienia, który jest niezbędny dla intensywnej reakcji intymnej. Dotyk, który trwa wystarczająco długo i jest stabilny, działa jak sygnał dla układu nerwowego. Możesz puścić. Istnieje też mit, że doświadczenie seksualne oznacza łatwiejsze pobudzenie. W praktyce bywa odwrotnie. Doświadczenie oznacza większą świadomość, a większa świadomość oznacza większą wrażliwość na kontekst. Dojrzałe kobiety często wiedzą dokładnie, co im nie służy i ich ciało reaguje szybciej zamknięciem, jeśli pojawia się presja, brak uwagi albo poczucie bycia środkiem do celu. Badania z ostatnich lat pokazują, że kluczową rolę w kobiecej reakcji seksualnej odgrywa regulacja układu nerwowego, a nie sama stymulacja. To oznacza, że wszystko, co pomaga ciału przejść z trybu napięcia do trybu bezpieczeństwa, zwiększa zdolność do odczuwania przyjemności. I odwrotnie. Wszystko, co ten proces zakłóca, stopniowo go osłabia. Jednym z najbardziej niedocenianych czynników ryzyka jest rutyna bez obecności. Rutyna sama w sobie nie jest problemem. Problemem staje się wtedy, gdy znika uważność. Gdy dotyk przestaje być komunikatem, a staje się gestem odfajkowanym.
Ciało bardzo szybko to wyczuwa i zaczyna reagować coraz słabiej, nie z braku pragnienia, ale z braku sensu. Warto też wspomnieć o micie, że kobiety po prostu potrzebują więcej czasu. To uproszczenie. One potrzebują innego rodzaju czasu. Nie czasu mierzonego zegarkiem, ale czasu mierzonego jakością obecności. 3 sekundy prawdziwego, spokojnego dotyku potrafią zrobić więcej niż długie minuty działań pozbawionych uważności. Z biegiem lat te wszystkie czynniki mogą się kumulować. Każdy z osobna wydaje się niewielki, ale razem tworzą środowisko, w którym ciało przestaje reagować spontanicznie. I właśnie dlatego tak wiele kobiet mówi, że coś się zmieniło, nie potrafiąc wskazać konkretnej przyczyny. Zmiana nie wydarzyła się nagle. Ona narastała po cichu. Dobra wiadomość jest taka, że układ nerwowy pozostaje plastyczny przez całe życie. To oznacza, że nawet po latach napięcia ciało może nauczyć się nowych reakcji, ale nie poprzez presję ani wymuszanie, poprzez konsekwentne dostarczanie mu innych sygnałów, spokojnych, przewidywalnych, bezpiecznych. W kolejnej części porozmawiamy o tym, co można zrobić praktycznie, jak wspierać ciało na co dzień, jak zmieniać drobne nawyki, które mają ogromne znaczenie i kiedy warto sięgnąć po pomoc medyczną lub diagnostyczną. Pokażę, że zmiana nie wymaga rewolucji, wymaga świadomości i konsekwencji. Na tym etapie warto jasno powiedzieć jedno. Odzyskiwanie jakości życia intymnego nie zaczyna się w sypialni. Zaczyna się dużo wcześniej, w codziennych decyzjach, w tempie dnia, w sposobie, w jaki traktujemy własne ciało i emocje. Układ nerwowy nie rozróżnia ważnych i nieważnych chwil. On reaguje na całość doświadczenia. Dlatego każda drobna zmiana, która obniża napięcie i zwiększa poczucie bezpieczeństwa, ma realny wpływ na zdolność do odczuwania bliskości. Pierwszym i najczęściej pomijanym obszarem jest sen. Przewlekły niedobór snu podnosi poziom hormonów stresu i obniża zdolność organizmu do regeneracji. U kobiet sen ma szczególne znaczenie, bo to właśnie w nocy układ nerwowy porządkuje napięcia z całego dnia. Gdy snu jest za mało albo jest on przerywany, ciało wchodzi w kolejny dzień już zmęczone i czujne. To nie sprzyja otwartości ani rozluźnieniu. Regularny, wystarczająco długi sen to nie luksus. To fundament zdrowia intymnego. Kolejnym elementem jest oddech i tempo. Wiele osób oddycha płytko, szybko i wysoko w klatce piersiowej, nie zdając sobie z tego sprawy. Taki oddech wysyła do mózgu sygnał, że organizm jest w stanie gotowości. Świadome spowolnienie oddechu, zwłaszcza wieczorem, pomaga przełączyć układ nerwowy w tryb regeneracji. To proste działania. Chwila ciszy, spokojny oddech, wyciszenie bodźców, ale ich wpływ jest ogromny, bo bezpośrednio regulują napięcie w ciele. Nie można też pominąć nawodnienia i odżywiania. Odwodnione ciało jest bardziej napięte, a układ krążenia działa mniej efektywnie.
Podobnie dieta uboga w składniki wspierające układ nerwowy i hormonalny stopniowo osłabia reakcję organizmu. Nie chodzi o restrykcje ani modne schematy żywieniowe, lecz o regularność, prostotę i słuchanie sygnałów ciała. Stabilny poziom energii w ciągu dnia sprzyja stabilności emocjonalnej, a ta z kolei wspiera zdolność do bliskości. Bardzo ważnym, choć często trudnym tematem jest komunikacja bez presji. Dojrzałe relacje wymagają rozmowy, która nie jest oskarżeniem ani żądaniem. Mówienie o potrzebach w sposób spokojny i otwarty zmniejsza napięcie po obu stronach. Kiedy znika poczucie obowiązku, pojawia się przestrzeń na autentyczną reakcję. Układ nerwowy bardzo szybko wyczuwa, czy bliskość jest zaproszeniem, czy oczekiwaniem. Tylko to pierwsze sprzyja otwarciu. W codziennym życiu ogromne znaczenie mają także mikronawyki, które regulują ciało. Krótki spacer, łagodny ruch, rozciąganie, kontakt z naturą, ograniczenie nadmiaru bodźców wieczorem. To nie są działania okołoseksualne, ale to one tworzą warunki, w których ciało przestaje być przeciążone. Gdy napięcie spada, reakcje intymne pojawiają się łatwiej i naturalniej. Warto również pamiętać o momencie, w którym należy sięgnąć po pomoc medyczną. Jeśli zmiany w reakcji ciała są nagłe, towarzyszy im ból, dyskomfort, znaczna suchość, obniżenie nastroju albo problemy ze snem, konsultacja z lekarzem jest wyrazem troski, nie porażki. Wiele dolegliwości można skutecznie łagodzić, jeśli zostaną odpowiednio wcześnie zauważone. Profilaktyka to nie straszenie, to odpowiedzialność za własne zdrowie. Najważniejszym przesłaniem tej rozmowy jest to, że zawsze jest przestrzeń na poprawę jakości życia intymnego, niezależnie od wieku. Ciało nie przestaje reagować dlatego, że czas minął. Ono reaguje na warunki, jakie mu tworzymy. Gdy te warunki sprzyjają bezpieczeństwu, spokoju i uważności, reakcje potrafią być głębokie i satysfakcjonujące. Nie chodzi o perfekcję ani o spełnianie cudzych oczekiwań, chodzi o stopniowe odzyskiwanie kontaktu z własnym ciałem i emocjami. Małe, konsekwentne kroki, lepszy sen, spokojniejszy oddech, mniej presji, więcej obecności, z czasem zmieniają bardzo wiele. I to są zmiany, które zostają na długo. Na koniec chcę Ci podziękować za to, że byłeś lub byłaś z nami w tej rozmowie. Zdrowie intymne online powstało po to, by mówić o sprawach ważnych w sposób ludzki, spokojny i oparty na zrozumieniu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim z kimś bliskim. Jeśli masz pytania lub refleksje, zostaw komentarz. A jeśli chcesz otrzymywać więcej takich treści, zasubskrybuj kanał i zostań z nami. Dbając o siebie, dbasz nie tylko o swoje ciało, ale także o jakość relacji i codziennego życia. I to jest inwestycja, która zawsze się zwraca.